Realme potrafi tworzyć interesujące urządzenia, których wycena zwykle jest bardzo korzystna. Model jedenaście Pro Plus oraz jego słabszy wariant bez plusa to przedstawiciele średniej wysokiej półki urządzeń, a do flagowców brakuje tu przede wszystkim lepszego procesora. W momencie nagrywania recenzji nie znam jeszcze oficjalnej ceny, natomiast niedawno miał miejsce dość wiarygodny przeciek. jedenaście Pro Plus w wersji dwanaście pięćset dwanaście kosztować ma dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a jedenaście Pro bez plusa rzekomo wyceniono na tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć i na tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, w zależności od wersji pamięciowej. Czy jedenastkom warto dać szansę? O tym opowiem w dzisiejszym materiale. Obydwa smartfony przychodzą w estetycznym i nowocześnie wyglądającym pudełku, które kryje smartfona, przezroczyste etui oraz ładowarkę z przewodem U S B A do C. Ładowarki mimo identycznych rozmiarów różnią się mocą ładowania. W przypadku droższego z urządzeń jest to sto watów. Tańszy wariant naładować można maksymalnie sześćdziesięcioma siedmioma watami. Zawartość uzupełnia dokumentacja i szpilka na tackę SIM. Smartfony przyszły do mnie w dwóch wersjach kolorystycznych, które różnią się także wykończeniem. O ile czarna jedenastka Pro jest nudna, to beżowa jedenaście Pro Plus wyróżnia się z tłumu i większość osób, którym ją pokazywałem, oceniły ją bardzo pozytywnie. Urządzenie wykonano w większości z tworzywa sztucznego. Czarny to mieniący się gładki i dość śliski plastik. Jasna wersja ma za to chropowatą powierzchnię i bez etui zapewnia niezły chwyt. Każde z urządzeń ma ciekawie wyglądającą, symetrycznie umieszczoną wyspę aparatów. Zauważyłem, że jedenastka Pro Plus jest nieco grubsza. Ramki wykonano z tworzywa. Trochę szkoda, że nie użyto metalu, natomiast w tej półce cenowej ciężko o takie luksusy. Na górnej krawędzi znalazły się otwory głośnika oraz jeden mikrofon. Lewa krawędź jest pusta, a na prawej znaleźć można przyciski do regulacji głośności i wybudzenia smartfona. Na dole dzieje się zdecydowanie najwięcej. Mamy tu kolejne otwory głośnika, wejście do ładowania, otwór mikrofonu oraz tackę na kartę SIM. Głośniki są donośne i w swojej klasie grają nieźle. Należy jednak pamiętać, że ich charakterystyka jest dość płaska i słychać dysproporcję głośności między górnym a dolnym. Trochę szkoda, że urządzenia nie są wodoszczelne. Tacka na kartę SIM ma uszczelkę, więc pojedyncze krople wody nie powinny jedenastce zaszkodzić, ale do basenu raczej bym jej nie wrzucał. Front jak na urządzenie z tej półki cenowej wygląda bardzo nowocześnie. Ramki są bardzo wąskie, a boczne krawędzie ekranu zostały zaokrąglone. To w połączeniu z designem w jasnej wersji sprawia, że urządzenie wygląda na smartfona premium. Jedenastka w mojej ocenie wygląda lepiej niż na przykład podobnie wyceniony A pięćdziesiąt cztery od Samsunga. Front przykrywa tafla szkła hartowanego, a z tej strony wyróżnia się oczko aparatu i skuteczny, ale nisko umieszczony czytnik linii papilarnych. Metodę odblokowania oczywiście uzupełnić można o skan twarzy. Ekran w przypadku obydwu urządzeń jest identyczny. Mamy tu do czynienia ze świetnym w tej klasie urządzeń AMOLEDem o przekątnej sześć przecinek siedem cala, pracującym w rozdzielczości Full H D plus.
Oferuje on sto dwadzieścia herców odświeżania i naprawdę bardzo dobre parametry obrazu. Jasność maksymalna jest wystarczająca, aby treści były czytelne w czerwcowym słońcu. Nie jest oczywiście tak dobrze jak w przypadku flagowych urządzeń, ale z tego elementu smartfona byłem bardzo zadowolony. Sercem urządzenia jest nowy członek rodziny MediaTek Dimensity o symbolu siedemdziesiąt pięćdziesiąt, który współpracuje z ośmioma w Pro lub z dwunastoma gigabajtami ramu w Pro Plusie. Jest to typowy procesor średniopółkowy, oferujący obsługę sieci pięć G. Ten wybór trochę rozczarowuje, bo producent przyzwyczaił nas do obecności mocniejszych procesorów w urządzeniach, które nie są flagowe. W praktyce smartfon działał sprawnie, natomiast wymagające zadania będą większym wyzwaniem niż dla na przykład realme G T Neo trzy T. Benchmarki obydwu wersji jedenastki znajdziecie w recenzji na naszej stronie. Urządzenia przez konstrukcję z tworzywa nie parzą podczas obciążenia, a w dotyku najgorętszy wydaje się ekran i wyspa aparatu. Wracając na moment do pamięci, to jest ona szybka, a Pro Plus to prawdopodobnie najtańszy smartfon z pięciuset dwunastoma gigabajtami. Dla użytkownika zostaje około czterysta sześćdziesiąt. W tańszej jedenastce pamięci jest mniej, ale dwieście pięćdziesiąt sześć giga za około dwa tysiące złotych też brzmi dobrze. Obydwa realme działają na Androidzie trzynaście z nakładką realme U I cztery. Podoba mi się, że jest całkiem czysta, działa sprawnie i oferuje sporo możliwości personalizacji. Nie jestem jednak największym fanem wysuwania klawiatury przy wejściu do listy aplikacji. Na starcie mamy też zainstalowane kilka niechcianych gier i apek, takich jak Lords Mobile i Genshin Impact. Domyślnie na stronie głównej jest też App Market, który przy dostępie do G M S-a wydaje się zbędny. Poza tymi minusami jest to dobry U I, z którego dość przyjemnie mi się korzystało. Sporadycznie obserwowałem zawieszki launchera. To prawdopodobnie zostanie załatane w aktualizacjach, ale takie problemy nie powinny mieć miejsca. Aparat to element, w którym testowane smartfony różnią się zdecydowanie najbardziej. Pro Plusa wyposażono w główną dwustumegapikselową matrycę f jeden sześćdziesiąt dziewięć z optyczną stabilizacją. Z kolei w tańszym modelu znajdziemy stumegapikselowy aparat z f jeden siedemdziesiąt pięć. ośmiomegapikselowy ultraszeroki kąt zarezerwowano dla Plusa. W Pro Plusie jest dwumegapikselowe makro, które traktuję jako ciekawostkę. Różni się także przedni aparat, który w Plusie ma trzydzieści dwa, a w zwykłym Pro szesnaście megapikseli. Aplikacje aparatów ogólnie są ok, ale na przykład przy nagrywaniu włączenie jednej funkcji często wyłącza drugą. Kiedy światło jest dużo, obydwie wersje jedenastki robią bardzo dobre zdjęcia głównym aparatem. Pro Plus koloruje fotki bardziej naturalnie, tańszy model ma bardziej agresywny profil kolorów. Efekt dalej jest niezły, ale mając porównanie widać, że kolory są zbyt żywe. Na wersji z plusem lepiej działa odszumianie, a z cienia wyciągane jest więcej detali. Ultra szeroki kąt jest bardzo przeciętny. Fajnie, że w Pro Plusie w ogóle jest obecny, ale nawet w dzień potrafi gubić szczegóły. Zdjęcia w pełnej rozdzielczości nie robią tak dużego wrażenia, jak się spodziewałem, a jej główną różnicą jest fakt, że ważą więcej.
dwustumegapikselowe zdjęcia ważą nawet pięćdziesiąt mega. Fotki z ultra szerokiego kąta często mają bardziej nasycone kolory. Aparaty mają dużo megapikseli, więc zoom cyfrowy powinien być dobry. Efekty potrafią być w porządku, ale częściej niż bym życzył, na zdjęciach z zoomem brakuje szczegółów. Przy zdjęciach nocnych różnica powiększa się na korzyść plusa. Fotki czasami wydają się wyprane, natomiast charakteryzują się dużo większą ilością szczegółów. Ogólnie w tej cenie zdjęcia wypadają bardzo dobrze. Selfie z kolei prezentują się dość przeciętnie. Na Pro Plusie jest więcej szczegółów i lepiej wypada kontrast. jedenastka Pro i Pro Plus nagrywają w cztery K, ale tylko przy trzydziestu klatkach i bez cyfrowej stabilizacji. Jest to obszar, w którym lepszy procesor zdecydowanie by pomógł, bo nagrania w wysokiej rozdzielczości są roztrzęsione. Fokus i ekspozycja są szybko zmieniane, ale w ruchu nie wygląda to za dobrze. Nagrania w Full H D są stabilniejsze i płynniejsze, ale tym z kolei brakuje szczegółów.
Teraz sprawdzić możecie, jak z rejestrowaniem obrazu radzi sobie przednia kamerka w smartfonach realme jedenaście Pro oraz realme jedenaście Pro Plus.
Akumulator to kategoria, którą także należy rozdzielić, choć tutaj różnica w zasadzie jest jedna. Obydwa smartfony mają pięć tysięcy miliamperogodzin, co pozwoli na około dziesięć jedenaście godzin odtwarzania filmów na YouTube i siedem osiem godzin mało i średnio wymagającej pracy na Wi-Fi. Przy sieci komórkowej liczyć można na około sześć godzin. Grając w wymagające gry, jedenastka rozładuje się po około trzech. Pro Plusa naładujemy stuwatową ładowarką, a niższa wersja zadowoli się sześćdziesięcioma siedmioma watami. Jeśli chodzi o czas ładowania, to Pro Plusa do pięćdziesięciu procent naładowałem w około czternaście minut, a pełne ładowanie trwało mniej więcej trzydzieści. W przypadku Pro pięćdziesiąt procent naładowało się po około dwudziestu minutach, a na pełny akumulator trzeba poczekać niecałe pięćdziesiąt minut. Łączność jest na bardzo dobrym poziomie. Nie miałem problemów z siecią komórkową, Wi-Fi czy Bluetooth. G P S był stabilny i dość szybko łapał sygnał. No i w konstrukcji znaleźć można obsługę pięć G. Podsumowując, realme jedenaście Pro i Pro Plus to interesujące sprzęty, które wyglądają na droższe niż w rzeczywistości są. Rewelacyjnie wypadają nasycone, jasne i ostre ekrany. Zadowolony byłem także z możliwości fotograficznych, choć filmowo jest nieco gorzej. Fantastycznie wypada czas działania i szybkość ładowania. Nie można zapomnieć też o wysokich wersjach pojemnościowych w niezłej cenie. Z minusów wymienię brak jakiegokolwiek certyfikatu wodoszczelności. Czarna wersja z przodu wygląda drogo, ale tył jest zbyt plastikowy. Lepsze wrażenie zdecydowanie robi jasna wersja z ekoskóry. Zastosowany procesor pasuje do półki cenowej, ale chętnie zobaczyłbym tu mocniejszy S O C. Zakładam też, że producent poprawi stabilność launchera. Mimo wszystko uważam, że realme jedenaście Pro i Pro Plus to interesujące i godne polecenia smartfony. A co wy o nich myślicie? Dajcie znać w komentarzu. Dzięki za uwagę, do następnego, cześć!